Raz jedna, raz druga.
Chociaż wolę nie robić skoków w bok.
Zastanawiamy się, czy teraz dostaniemy wpierdol. Jakie story tutaj się odwaliło, no bo ja nie wiem. Tak jakby wow.
A, on tutaj był, faktycznie.
Za każdym rogu stoją jakieś ziomki, coś jarają, a my myślimy, o kurde, tak się nie kitrają, nie? Co tutaj się odwala, to nawet nie wiecie. Dobra, ja włączam kamerę, bo zaraz nam podbije ktoś. Nie nagrywaliśmy tego z wiadomych względów.
Rave FM.
No ziomeczki, kolejny dzień.
Kolejne wyzwania.
Więc teraz walniemy się na metro i próbujemy znaleźć jakąś jedną małą miejscówkę. Zaraz będzie jakieś metro.
Tak, za 3 minutki, no.
Możemy sobie pozwiedzać okolice. Tu jakoś tak inaczej jest. Jakoś tak... Czuję się jak w jakimś małym miasteczku.
No jest uroczo. Właśnie to było pierwsze moje skojarzenie. Uroczo.
Uroczo. Zobaczymy, gdzie nas to wszystko zaprowadzi.
Tak. Idziemy do sklepu z winylami, który jest komisem. I zobaczymy, co ciekawego tam wynajdę.
Komisji.
Czy w ogóle coś wynajdę. Ja kolekcjonuję płyty dub i dubstep, no bo nie ma sensu mieć innych płyt w innym gatunku, jak się ma małą kolekcję. Na razie mam niewielką, no ale systematycznie staram się coś dokupywać. Kupiłam sobie drugą igłę, więc myślę, że za jakiś czas będę wam prezentować już moje winylowe miksy. Kiedy nie widzicie tego, sobie trenuję.
Przy okazji możecie sobie pooglądać okolice, jak to wszystko...
No tu tak właśnie przyjemniacko, nie?
Gdzieś te wszystkie stoiska z tymi owockami kolorowymi. Jakieś ludzie szamiący sobie jedzonko w tym takim lekko chłodnawym.
Jedzonko.
Dzisiaj jest nawet trochę ciepło.
I siedzą sobie na zewnątrz.
I takie różne dziwne sklepy. No właśnie, a co do sklepów typu komisy, jeśli chodzi o winile, to największy minus tego wszystkiego, moi drodzy, jest taki, że po prostu są to używane winile, więc mają już jakąś swoją historię.
No nie są, nie mogą szumieć, mogą być porysowane, nie mogą być już mocno zdezelowane i nadają się tylko do domowego grania już w klubowych warunkach.
Właśnie. No ale wiecie, na przykład w radiowych, to a propos dubów, ale już na przykład właśnie do radiowego grania jakieś tam dodatkowe czaski mogą dodać trochę uroku, nie?
Mogą nie zadziałać. Jakiś rastaman. No. No tak.
W takich komisach czasami możecie dostać winile. Przede wszystkim możecie dostać, przede wszystkim można dostać winile, które są unikatowe.
Za parę euro, nie? A jakieś stare, o to ci chodzi.
Bo, no właśnie, bo ludzie oddają swoje kolekcje i często znajduje się tam jakaś taka perełeczka sprzed 20 lat, no bo raczej ciężko się spodziewać jakichś oldschoolowych winyli.
No ja widziałam W Traxwaxie, Hardwaxie, przepraszam, z innym. Trax Records mi się pomyliło. Hardwaxie widziałam, no, takie białe kruki za 80 euro. Takie już, które ciężko dostać. Wisiały na ścianie takie.
Czasami zdarza się jakiś winile typu old school, ale jeszcze odtwarzalne. To do takiej radiowej kolekcji jak najbardziej, żebyście sobie mogli posłuchać. No i też oczywiście do kolekcji, tak kolekcjonersko czysto. To tak pozdrowienia dla Odzioma przy okazji, jakbyś to oglądał. Często tutaj jak chodzi się, właśnie to miałem powiedzieć, że marihuana to tu jest ten zapach powszechny, ale musicie pamiętać, że jest to legalne w Niemczech, a my się do tego nie możemy przyzwyczaić, nam się tak wydaje, że za każdym rogu stoją jakieś ziomki, coś jarają, a my myślimy, o kurde, tak się nie kitrają, nie?
To się czuje Marychę. <laughs> No.
A tutaj prawda jest taka, a nie inna. I nawet jakiś kiosk jest, patrzcie się.
No.
Ale chyba też nie funkcjonuje.
No, nie wszyscy małpa jakaś.
Jakieś graffiti z małpą. Podziwiamy architekturę, jakiś kościół, coś tam kapelę de Urban, czyli Urban miał swoją kapelę tutaj.
No tak.
Tyle się zdążyliśmy dowiedzieć. Wiedzieliście, że Urban miał tu kapelę swoją? No. To już wiecie. Oczywiście żartujemy, bo zaraz ktoś nam napisze,
<laughs> Ja mam wszystko, nic nie ukradł.
że to nie tak. Olga powiedziała, że to jest bardzo jakoś strasznie hipstersko tutaj. Strasznie dużo takich hipsterów łazi, wszelkiej maści. No możecie sobie budyneczki pooglądać, bo jest naprawdę ciekawie, tak trochę 90sowo, tak trochę urokliwie. Nie wiemy, co to jest za dzielnica, nawet nie wiemy, gdzie się znajdujemy.
Südkreuz.
Hutkreuz?
Südkreuz.
Sudkreuz, aha, od sutków.
Nie, nie od południa.
A, okej.
A pan się nie przejmuje.
No dobra, grime tutaj jest.
<laughs> Green.
<laughs> No co ty, naprawdę?
<laughs> Tak.
Ja myślałem, że grime.
<laughs> Grime to sobie kupię.
Patrz, tu ktoś to ładuje samochód. O, może będzie jakiś grime.
No.
A może znajdziemy jakiegoś Jeffa.
No, Jeffa też mogę kupić. Chociaż wolę nie robić skoków w bok.
No, ale jakby było za 1 euro.
No, chyba że tak.
Jakieś pudełeczka z niewiadomym pochodzeniem. Patrzcie się. Kosmetyki, jakby ktoś chciał, to możecie sobie tu przyjechać. Jakby się komuś coś tam przydało.
Mam nadzieję, że sklep, do którego idziemy, będzie otwarty.
No. Ale nie no, tu jest kolejny grime shop, zobacz.
No jest Grime Shop.
Dużo tych grime shopów tu jest.
Tyskie.
Gdzie jest Tyskie?
Napisane na Grime Shopie, że tyskie sprzedają. Za złoty 50.
Gdzie jest Tyskie? Tyskie! O, patrzcie się, normalnie Nowy Jork.
No.
Nie no, się śmieję, ale no jest tutaj dosyć ciekawie. Ale tak nawet troszeczkę dziko. Ja tylko rozkminiam, o co chodzi z tą szkołą. Nie wiem, co to jest za szkoła, ale widzicie, jest dobrze zabezpieczona, żeby tam nie wejść. Kłódeczki, żeby na same schody po prostu już wejście nie dało. Tutaj jakieś trytytki.
Chyba przynieśli ten sklep.
Czekaj, jeszcze tutaj na zewnątrz tej szkoły widać widnieje graffiti ostre. Jakby tutaj naprawdę coś... Ja tu zwiedzam.
Nie, bo zamknął nam sklep i co tam.
No, także patrzcie się, no. Co oni z tą szkołą tutaj odwalili. Musiało się tutaj nieźle jakieś niezłe rzeczy od...
Kurde, a takie czarne pachnie.
Oh, kurki.
No, tak jak pewnie zauważyliście, jest standardowa sytuacja, czyli że jak gdzieś mamy doleść, to po prostu musimy się
Czekaj, to tam?
przewłóczyć w jedną i drugą stronę w kółko, zanim coś znajdziemy.
Czekaj. No tak, to tam.
No więc widzicie, raz jedna, raz druga i tak w kółko.
My nie jesteśmy mistrzami orientacji, ale ostatecznie udaje nam się trafić, tak?
Przynajmniej możecie sobie tą szkołę w tle pooglądać, o co chodzi z tym graffiti na całej powierzchni i zabezpieczonym wejściem, jakby tam się miało coś dziwnego wydarzyć. Sprawdźcie w Google i mi powiedzcie, co tutaj się stało, bo widać, że jakiś mini urbex tam za szybą. No i to graffiti, no chyba władze szkoły to też by jakoś chyba zareagowało na coś takiego, jakby jakieś funkcjonowały, nie? Ja nie wiem, może ja szukam jakichś teorii spiskowych, a to po prostu taki mają klimat. To można by wejść z drugiej strony, ale Olga się śpieszy, więc zdąży, dobrze.
No bo chcę... Dobrze.
Nie, no jasne, musi coś być, ale musicie popatrzeć, no znowu zmieniliśmy lokalizację, jakby inna dzielnica, ale patrzcie sobie, jak ktoś tutaj rozpierdolił na budynku graffiti, musiał się postarać, nie?
A jak on to zrobił?
Ja nie wiem, ale no, doceniam. Tutaj też jest tak trochę jak w grze komputerowej, nie wiem, czy to widzicie ten klimat taki.
No, taki klimat.
No. Tak w ogóle jakoś tak tutaj trochę turecko się zrobiło, nie? Ale <clears throat> nie wiem, gdzie wleźliśmy, ale ponoć zmierzamy w dobrym kierunku.
Może, no.
Znaczy już od godziny zmierzamy w dobrym kierunku, ale jak jest. Może jakieś ciekawsze budynki już minęliśmy, ale powiem wam, no jesteśmy znowu gdzieś w innej części tego Berlina. Tutaj, co ciekawe, w ogóle rzadziej się słyszy język niemiecki. Gdzie jesteśmy? Mówią w jakiś dziwnym. Nie pytałem się jakim. Ale kebabów mają tutaj od cholery.
Odbierz zajebane.
Pomalowanych ścian mają od cholery. Powiem wam, jak to Olga powiedziała, jest tak bardziej slumsowato. No ale od razu czuję się bardziej jak w domu, nie? My szukamy numeru, bo to gdzieś ma być tutaj niby. Widzicie? Zagłębie kebabowe jakiegoś żarcia. Jak...
Dziewiątka.
Ło.
I co?
Nie wiem. Polkageist. No to wbijamy się. Zastanawiamy się, czy teraz dostaniemy wpierdol, czy coś znajdziemy. Chociaż akurat
Nic nie mogę tutaj znaleźć, no.
ja też nie. Normalnie gdzieś zapędzamy się w jakieś tajne uliczki, zastanawiając się, czy przeżyjemy. Tam szukasz.
Szukam.
Powiem wam, jakie story tutaj się odwaliło, no bo nie nagrywaliśmy tego z wiadomych względów. Oczywiście tam gdzieśmy doszli na tą miejscówkę, okazuje się, że tego record shopu nie ma, ale w ogóle spotkaliśmy jakąś tam panią miłą bardzo, którą pozdrawiam, chociaż nie będzie tego oglądać.
No i?
I poleciła nam second shop.
Ale to nie o to chodzi, ona najpierw popatrzyła się i ona z takim wielkim sentymentem o tym sklepie, którego szukaliśmy, nie?
Tak, to prawda. Wow, on tutaj był, faktycznie.
Tak jakby wow! Że to chyba było jakieś kultowe miejsce, bo tej pani się normalnie zrobiło tak sentymentalnie przez moment, że Bikini Wax Records, a właśnie, to jest to, co nam ta pani poleciła, żebyśmy sprawdzili.
Bikini Wax Records, tu idziemy.
No i ponoć ta miejscówka, której szukaliśmy, była bardzo kultowa, ale ponoć nie istnieje od wielu lat tutaj.
I jest bardzo blisko na szczęście.
Widać, że pani była chyba oblatana w tematach winyli i takich rzeczy,
Tak. Bo od razu wiedziała, co polecić.
bo od razu rzuciła nam z 5 lokalizacjami sklepów z winylami, gdzie można znaleźć właśnie jakieś takie bardziej używane, takie bardziej nowe winyle, więc no coś pani miała wspólnego z tym tematem.
No. Tak, ale w ogóle mi się tak zrobiło tak sentymentalnie, nie?
Że, no ale że kto wie, może to jakaś znana DJ-ka, no tutaj, no, nie nagraliśmy tego w każdym razie, ale mogliśmy wam teraz opowiedzieć, co to się tam wydarzyło, nie?
No. No. Tak, i dobrze mówiła po angielsku, bardzo dobrze.
Tak, właśnie tak, zauważyłem, zero niemieckiego akcentu, nie?
Zero, zero.
To było ciekawe.
A oni zazwyczaj mówią z akcentem.
No i wyobraźcie sobie, że jakąś randomową panią w Polsce bierzecie i ona nagle zaczyna wam polecić jakieś sklepy z winylami, nie?
<laughs> Winylami, no.
To jest takie troszeczkę dziwne, no ale dla nas fajne.
Ale sama w ogóle wychyliła się tak, widziała, że się krążymy, czegoś szukamy i sama zaoferowała pomoc.
Poleciła nam to Bikini Wax Records. Powiem wam tak, brzmi to dosyć dziwnie, ta nazwa.
<laughs> No.
No bo wiadomo, czym jest Bikini Wax, nie?
<laughs> Tak.
Oby to nie był ten Bikini Wax, bo wtedy nie wiem.
Ale jest rekord. Czekaj, musimy się odnaleźć.
A wy sobie odnajdujcie tą okolicę, bo ona jest naprawdę warta uwagi. Co tutaj się odwala, to nawet nie wiecie. Jest sporo takich miejscówek kultowych, rzekłbym. Wyglądowo przynajmniej, wizualnie.
Reichenberger. A Reichenberger to było właśnie Hardwax oryginalnie tam było.
Tak?
No.
No to dobra, no to zobaczymy. Co tu się dzieje? Jeszcze chciałem wam pokazać. Tu jest naprawdę sporo takich klimatycznych rzeczy. Ta dzielnica taka naprawdę trochę mało niemiecka jest, ale jest tu dla nas bardzo ładnie. Kto co lubi. Tam jest Istanbul Supermarkt, a ten kurwa cały Casino 36, cokolwiek to jest, wygląda kultowo.
Kasyno po prostu.
Być może po prostu kasyno, ja szukam jakiejś głębi.
Czekaj.
Ale powiem ci, Olga, że tu jest tyle kebabów i wszystkie wyglądają tak, no coraz lepiej niż te nasze, nie?
No, wyglądają te w ogóle te mięsa takie naładowane przyprawami i warzywami, nie?
No są, ale no jakoś nie jesteśmy po drodze na razie.
A my jesteśmy w sumie na wyjazdach specjalistami od kebabu.
A my po prostu, wiecie, wszystkie kebaby, które trafiliśmy, to były takie bardzo polskie, nie?
No.
Takie typowo polskie, takich właśnie niemieckich, znaczy niemieckich, nie wiem, tureckich chyba Które tam gdzieś się pojawiały, to w żadnym takim nie byliśmy.
Musimy na taki kraftowy pójść.
No kraftowy, no wiecie, o co chodzi.
Nie, ale zrobię ten research, no.
Research, tak? Dostaliśmy co najmniej 3 różne lokacje, ale pewnie Olga zapamięta tylko jedną.
Nie, jeszcze oje zapamiętałam.
Oje. Dobra, ja wyłączam tę kamerę, bo zaraz nam podbije ktoś i powie, że mamy uciekać. Odnaleźliśmy underground.